Jemu chyba coś się pomyliło, nie dość, że pod prąd jedzie na rondzie, to zjeżdża z ronda też pod prąd. Co tu się właśnie wydarzyło? Cham w Fiacie. Wyprzedza jadąc na czołowe i zmusza tym innego kierowcę do jazdy po pasie awaryjnym. Samochód z przeciwnej strony, który wyprzedza powóz. Robi to na podwójnej ciągłej. Niewiele brakowało do kraksy. Kierowca czarnego samochodu w złych warunkach postanawia jechać pod prąd. Takie zachowanie zwiększa kilkukrotnie szanse na spowodowanie wypadku. Biały Mercedes wyprzedza samochód przed nim, na pasie z wyłączonego ruchu, niemal nie wjeżdżając na czołowe z samochodem z przeciwnej strony. Typowe cwaniactwo drogowe. Ten kierowca tak się śpieszył, że nie zauważył pieszego, który stał na poboczu. Mało brakowało, aby doszło do poważnego wypadku przy takiej prędkości. Pieszy miał kamizelkę odblaskową, ale jakimś cudem ten cham za kierownicą go nie widział i nie zwolnił. Czasem na polskich drogach spotkać możemy zbłądzonego kierowcę, który właśnie pomylił pasy i jechał pod prąd. Tym razem dokładnie tak jest, ale na szczęście ten kierowca nie był chamem i nie jechał uparcie do przodu, tylko zrozumiał swój błąd i zaczął cofać. Plus dla niego i zarazem nauczka na przyszłość.